Bardzo proszę o to, żebyście wzięli pod uwagę, chcę powiedzieć o trzech rzeczach, natomiast zacząć od tej, na której jeszcze pan skończył. Bardzo Państwa proszę o to, żebyście dzisiaj zechcieli przyjść na tą siedemnastą trzydzieści tutaj pod tą kopalnię, żeby cała Polska zobaczyła, jak morduje się ten zakład pracy i jak morduje się was jako ludzi, odbierając wam nie tylko pracę, ale również prawo do życia, bo ta kopalnia to jest całe wasze życie i prawo do mieszkań, bo dzisiaj na tych mieszkaniach siedzi komornik. I być może wtedy ktoś zrozumie, że w waszym proteście chodzi o to, że tak naprawdę odbiera wam się wszystko, a nie odbiera wam się jakieś przywileje, barbórki czy coś takiego, bo to na tej kopalni dawno już straciliście, bo jak wiemy, wam tego nie wypłacają od jakiegoś czasu. I że to o to chodzi. Niech cała Polska zobaczy, że tu nie chodzi o grupkę oszołomów, tylko naprawdę o życie wielu ludzi, rodzin, matek, dzieci, ludzi, którzy tutaj pracują. Przyjdźcie tutaj o siedemnastej trzydzieści i wesprzyjcie nas. I druga rzecz, Szczepan powiedział, że jutro idziemy o dziewiątej marszem na Katowice, na Katowicki Holding Węglowy. Rzeczywiście idziemy, ponieważ stopień bezczelności panów, którzy siedzą w Katowickim Holdingu Węglowym, jest nie do zaakceptowania. Po ostatnim wiecu, który tutaj miał miejsce, ja szczerze mówiąc sądziłem, że w tym budynku, którym jest Katowicki Holding Węglowy, ci ludzie w jakiś sposób się opamiętają, tak? Że zrozumieją, że poszli za daleko i poszli w sposób niewłaściwy i że będzie jakieś miękkie oświadczenie na temat tego, że usiądziemy, porozmawiamy, zobaczymy, może coś się da zrobić, może rzeczywiście trochę inaczej i tak dalej. A tam nic! Buta i chamstwo! I twarde oświadczenie, nie ma mowy, kopalnia musi być zamknięta. A wszyscy, którzy walczą o tą kopalnię, to idioci i oszołomy. No więc na butę i chamstwo, jak mówił jeden z klasyków, trzeba odpowiedzieć tym samym. Butem i chamstwem. Jeżeli tego chcą, to jutro pod Katowickim Holdingiem Węglowym to zobaczą. I chcę do Państwa zaapelować jeszcze w jednej sprawie, ponieważ wielu z nas się wydaje, że dzisiaj jest wtorek, godzina piętnasta prawie, jutro dziewiąta wymarsz, więc niewiele da się zrobić. Proszę Was o to, jak wrócicie do domu, zadzwońcie do kogo tylko możecie. Siądźcie do komputera, wyślijcie maile, wejdźcie na Facebook, na inne komunikatory społeczne i wezwijcie ludzi do tego, żeby jutro o dziewiątej rano byli tutaj pod tą kopalnią. Kto tylko może. W Egipcie w ten sposób wywołano rewolucję.
I obalono władzę, która była o wiele silniejsza niż ta władza, która chce nam zabrać to, co mamy najcenniejszego. Naszą pracę i nasze mieszkania. Zróbcie ile możecie przez te kilka godzin, żeby zmobilizować ludzi, żeby byli tutaj jutro o dziewiątej rano, a ci, którzy nie mogą być tutaj o dziewiątej rano, żeby byli pod katowickim holdingiem węglowym. Duży, mali, starzy, młodzi, kto tylko może, żeby pokazać tym H, że się nie damy, że się nie damy. Zrobiliście już bardzo wiele. To, że dzisiaj wojewoda wraca samolotem po to, żeby się spotkać i rozmawiać o sytuacji na tej kopalni, to świadczy o tym, jak bardzo oni się boją tego, że jutro stąd wyjdziecie. Jak bardzo się tego boją. Jak bardzo wpadli w panikę. I zrobiliście również wiele także w innej sprawie. Kiedy tydzień temu koledzy od was byli u mnie w Katowicach, żeby rejestrować związek, to marzyliśmy sobie o tym, że być może zdarzy się tak, że zacznie Kazimierz-Juliusz, a stanie cały Śląsk i całe górnictwo. I chcę wam powiedzieć, że w dniu wczorajszym sztab w Kompanii Węglowej zerwał rozmowy z zarządem Kompanii Węglowej w sprawie programu restrukturyzacji Kompanii Węglowej. I że w czwartek rozpoczynamy na wszystkich kopalniach Kompanii Węglowej, drugiej, ale tej większej spółki węglowej, masówki, przygotowując się do akcji protestacyjnej. Już nie jesteście sami, dlatego że tam również chcą zamykać kopalnie. Tam również chcą doprowadzić do tego, żeby zlikwidowano kopalnię Sośnice Makoszowy. Ta kopalnia ma złoża na dziewięćdziesiąt kilka lat fedrowania i oni chcą ją zamykać. Zatrudnia dzisiaj cztery tysiące czterysta ludzi, a w przyszłym roku ma tam pracować tysiąc siedemset ludzi. trzy tysiące won. Chcą zamykać takie kopalnie jak Pokój, chcą inne kopalnie sprzedawać hachmentom, którzy do tej pory zarabiali na sprzedawaniu węgla. Żyli z nas, a teraz im mało tego, chcą nam jeszcze zabrać nasze kopalnie. I w związku z tym jutro w Katowicach z wami będą górnicy z innych kopalń. Będą delegacje górników z kopalń Katowickiego Holdingu Węglowego, ale będą również delegacje górników z kopalń Kompanii Węglowej, gdzie rozpoczęliśmy spór zbiorowy, i Jastrzębskiej Spółki Węglowej, gdzie ludziom też nie żyje się najlepiej, bo chcemy im zabrać to, co wam już dawno zabrano. Będziemy razem, zwyciężymy. Dziękuję bardzo.